Lucjan, trzeci mecz Stali tutaj, trzecia bramka twoja dla Stali na stadionie przy ulicy Hutniczej.
Tak, bardzo się cieszę, że z kolejnej mojej bramki, która dała też nam bardzo ważne zwycięstwo. Potrzebowaliśmy tego jak tlenu, bo mieliśmy bardzo dużą presję też. Wiemy, o co Stalowa chce walczyć i my sami. Kibice myślę, że też będą z nas zadowoleni i będą nas wspierać w kolejnych meczach.
No, po dwóch ostatnich niewykorzystanych rzutach karnych przez Jakuba Kowalskiego chyba ta presja była spora.
Może nie było takiej aż presji, bo strzelałem wcześniej karne i już byłem przyzwyczajony do takiej presji na pierwszoligowych boiskach, więc żadna to dla mnie presja była.
A jak wyglądał dzisiaj twój pojedynek z Szymonem Jopkiem, bo jesteście zawodnikami Puszczy Niepołomice, tak na dobrą sprawę?
Bardzo miło było się spotkać na boisku przeciwko sobie. Myślę, że fajna rywalizacja była i wygraliśmy.
No, teraz przed wami ciężki wyjazd do Elbląga. Wypadałoby chyba wreszcie przełamać tą niemoc wyjazdową.
Myślę, że uda nam się wygrać, bo gramy coraz lepiej i to szczęście też nam coraz bardziej sprzyja. I myślę, że wrócimy z dalekiego wyjazdu z trzema punktami.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.